Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Łowca Sekretów. Dzisiaj kolejne sekrety na plaży wraków w grze Tomb Raider. Zapraszam was do oglądania.
I wyskoczył. Ale ty go zastrzeliłeś. Eee, tam szczerze. Pomocy!
W drugiej części plaży wraków znajdziemy jeden obóz, jeden dokument, trzy relikty, pięć skrzynek, jeden grobowiec, jedną mapę skarbów, dwa kopce oraz cztery miny. No to zaczynajmy. Po dotarciu na kolejną plażę idź na zachód. Koło zniszczonego statku znajdziesz kolejną minę.
No i co powiedzieli? Co się tam dzieje? Jakaś kobieta uwolniła więźniów i zabiła wszystkich na swojej drodze. Cholera, serio? Kim ona kurwa jest? Nie wiem, myślą, że przypłynęła na nowym statku. Zabiła Vlada podczas łapanki. Co? Zabiła jednego z Rosjan? Dymitra i Nikolaja też sprzątnęła. O kurwa. Czy ktoś już po...
Idąc dalej tą samą drogą znajdziesz kolejny kopiec. Po wyjściu z uliczki oraz po wyjściu z wody pójdź w prawo. Stań na skale, a następnie zniszcz kolejną minę.
Potrzebuję wsparcia!
Po rozwaleniu kolejnej miny obróć się o sto osiemdziesiąt stopni. Znajdziesz kolejną minę. Po rozwaleniu kolejnej miny spójrz w lewo. Znajdziesz małą jaskinię. Wejdź do niej. W środku jaskini znajdziesz go skrzynkę.
Pójdź w stronę drewnianego mostku. Żeby się tam dostać, należy wspiąć się na skałach. Teraz ustaw się na prosto drewnianych pal, a następnie skocz na te drewniane pale. Jeśli udało ci się to zrobić, możesz już wziąć go skrzynkę. Pójdź teraz w prawą alejkę. Przy okazji możesz zabijać kraby lub raki po to, żeby otrzymać surowce. Pójdź teraz w lewo. Pod skałami znajdziesz go skrzynkę. Idź cały czas prosto. Na samym końcu znajdziesz minę, którą trzeba zniszczyć. Wróć tam, gdzie byłeś wcześniej. Pójdź w stronę ruin po to, żeby pójść z fabułą do przodu. Po dotarciu na górę na podłodze znajdziesz relikt.
Gdzie się podziały wszystkie dzieci? Kolejne imię, wyryte w drewnie. Koko.
Po zejściu z liny oraz po pokonaniu przeciwników pójdź na dół. W krzakach znajdziesz kolejną geoskrzynkę. Będąc cały czas na dole, idź dalej. Po lewej stronie dolnej alejki znajdziesz kolejną geoskrzynkę, tylko uważaj na przeciwników, którzy pójdą od dołu.
Tam! Mamy ją! Dawaj, wchodzimy! Na celowniku!
Będąc w tym samym miejscu, pójdź w prawo. Skocz na skalną półkę. Obok drzewa znajdziesz kolejny kopiec. Teraz cofamy się tam, gdzie byliśmy. Na prosto znajdziemy grobowiec. Po rozwaleniu drzwi na stole znajdziesz kolejny relikt.
Hmm, kształt tego sugeruje, że jest nieco wygodniejszy.
Po dotarciu do kolejnego pomieszczenia na stole znajdziemy kolejny relikt.
Tu jest zdjęcie dwóch dziewczynek. Ten portfel należał do ich ojca. Imiona na zdjęciu. Mili i Koko. Znalazłam ich zabawki. Co się stało z tą biedną rodziną?
Po dotarciu do grobowca natkniemy się na kolejny obóz. Żeby rozwiązać zagadkę, należy pójść schodami do góry. Po dotarciu na górę możemy włączyć zielony przycisk.
To na pewno była część ośrodka badawczego. Czy zostali tu przysłani, żeby zbadać burzę?
Teraz szybko schodzimy na dół i włączamy kolejny przycisk.
Zasilanie jest nadal włączone. Musi być jakaś droga przez wodę.
Po lewej stronie zobaczymy łódź. Użyj teraz pochodni, żeby spalić linę. Teraz idziemy w prawo. Używamy teraz strzały z liną po to, żeby pociągnąć łódź.
Teraz możemy się przedostać na kolejną platformę. Po raz kolejny używamy strzały z liną po to, żeby pociągnąć na dół tą dźwignię. Teraz w szybkim tempie przedostańmy się przez wodę. Po dotarciu na miejsce znowu ciągniemy łódź. Najpierw ciągniemy dźwignię, a potem ciągniemy łódź. Po to, żeby woda z prądem nas nie paraliżowała. Idziemy przez wodę w prawo. Teraz pójdź schodami do góry. Po dotarciu na miejsce po lewej stronie znajdziesz mapę skarbów.
Magazyn. Artefakty ze starożytnego grobowca. Czego oni szukali?
Pociągnij teraz fabułę do przodu. W małej chatce znajdziesz kolejny dokument.
Słoneczna Królowa starzeje się, wkrótce wybierze swoją następczynię.
To tyle na dzisiaj. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka. Na razie, cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.